Dzień dobry, robaczki. Wpadłam na Hallera. Jest 11 listopada. Wpadłam na Hallera po odbiory i znalazłam te moje Waszyngtony, które mamy ususzone. Wczoraj robiłam Wam z kulką z mchu. Pokazywałam Wam. Tam jest taki materiał. <coughs> Przepraszam, mucha mi chyba wpadła do gardła. Tam jest taki materiał, który tak wyglądał przy tej kulce z mchu i mówiłam, że to może być z liścia Waszyngtona. Waszyngton ususzony. Tak wygląda prawdziwy, zielony, jeszcze żywy. Ale one są przepięknym materiałem do suszenia. Także działamy. Znalazłam kenzan, co prawda mały, <laughs> ale zawsze, nie? Zawsze cieszy. Obcięłam sobie tak, przedzieliłam sobie raczej na mniejszy kawałeczek. Umieszczam kenzan, trzymam. Czekajcie, bo futro mi przeszkadza. I działamy. Przeciągamy tylko liściem, niczym innym. Wiadomo, że są tutaj rzeczy, które odpadają. No bo im większy, im gęstszy, im dłuższy, tym mamy fajniej, więcej materiału. Tada! Miłego wtorku.